Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Silverek, a oto kolejny odcinek Dragon Age Początek. A czemu dzisiaj zaczynamy w Orzamarze, się pewnie spytacie? Dlatego, że chciałem wam pokazać ten widok, szczerze powiedziawszy, nie zwracałem na niego wcześniej uwagi, a naprawdę jest miły w odbiorze. Hmm. A zaraz magicznie przeniesiemy się do naszej kolejnej misji, dlatego, że muszę zrobić malutkie cięcie, ponieważ tak, jeszcze nie skończyłem zbierać listów. Zbieram je już chyba z piętnaście minut, dopiero zebrałem trzy. Zostały mi jeszcze chyba kolejne trzy. A teraz cięcie. Ha, jeszcze dodatkowo postacie mi się zaczęły odzywać, no cóż.
Prawda? Nie należysz do wierzących.
Wierzę, do pewnego stopnia, ale wiara nie rządzi moim życiem. Dlaczego pytasz?
A tak tylko. Jesteś bardzo dobra i to widać. Najpierw pomyślałam, że jesteś bardzo religijna, jak jedna z wielebnych matek, ale nie. Przemyślałam wszystko i doszłam do wniosku, że nie jesteś taka.
Postępuję tak, bo to lubię. Lubię uczyć i pomagać innym. Nie szukam uznania, aprobaty ludzi czy jakiegoś odległego Boga.
To naprawdę godne podziwu, czynienie dobra dla niego samego. Znam sporo ludzi, którzy postępują inaczej. Wielu chwaliło się tym, co zrobili. Och, pani Adelo, nakarmiłaś i ubrałaś dwadzieścia sierot. Jakie to szlachetne. Nie, nie, to nic takiego, pani Clarabello. Ty opiekowałaś się czterdziestką trędowatych i zrobiłaś im wszystkim masaż. Prawdziwe współzawodnictwo za maską fałszywej skromności. Obrzydliwość.
Pani Clarabella faktycznie zrobiła masaż czterdziestu trędowatym?
Kto wie, ona miała dziwne upodobania. Nie byłabym zdziwiona, gdyby posunęła się jeszcze dalej.
Ta rozmowa była warta tego, żeby zatrzymać się choć na chwilę. Definitywnie była tego warta, chociaż nie jestem do tej pory pewien, czy chciałbym ją wysłuchać. Czy, czy, czy nie chciałbym jej wymazać z mojej pamięci. Nie mam pojęcia, ale teraz cięcie, no bo listy się same nie pozbierają. Fakt, mógłbym to olać, ale jak już robimy, zagrajmy na sto procent, to już zróbmy na sto procent. To jest bądź co bądź ostatnia misja, którą się muszę załatać w tej grze. Więc cóż, just do it! Uuu, a i po drodze natknąłem się na jakichś bandytów.
Pułapka. Przed nami.
Czy jeszcze, mimo tego, że już tyle mieliśmy tych różnych wydarzeń, to
Musimy zwyciężyć.
Przed nami.
jeszcze dalej jakieś się mogą trafić. To pokazuje, że ich jest całkiem duża mnogość. Chociaż to akurat chyba należy takich pod tytułem, a żeby mu się nie nudziło. W sumie w tym wypadku jest to miła odmiana od szukania listów.
Twórco, miej nas w swojej opiece.
Definitywnie jestem chętny nawet na taką żmudną, łatwiutką walkę.
Jak sobie życzysz.
Nie wiem, czy można nazwać ją żmudną, skoro jest, jak powiedziałem, miłą odmianą. To jest taki, taki konflikt wewnętrzny, wiecie o co chodzi? To jest takie bolesne.
Tylko jeden!
Że coś normalnie by nas nudziło, ale w wypadku, kiedy no jest taką miłą odmianą, to jednak jest bardzo miłe. Dobra, no teraz cięcie, bo już nie mam więcej z roboty. Nie mogę też jeszcze pootwierać te całe pułapki i dwadzieścia doświadczenia zarobić, ale w nosie z tym. Cięcie.
Ho, ho, kolejna gadka szmatka.
Wierzyć, że tyle przeszłaś, choć jesteś tak młoda?
Chyba wyglądam na młodszą, niż jestem w rzeczywistości.
Tak, tak, to możliwe. <laughs> W twoim wieku byłam już niemal gotowa przyjąć pierwszego ucznia. Teraz wiem, że trzeba było poczekać jeszcze kilka lat. Byłam bardzo arogancka, a młody wiek podsycał tylko pewność siebie.
Patrząc na ciebie, trudno w to uwierzyć.
O, miałam jakieś dwa dziesięciolecia, aby złagodnieć. Możesz mi wierzyć, wtedy byłam dość szorstka.
Jesteś jak dobre wino, tak? Z czasem tracisz surowość.
Podejrzewam, że jest w tym nieco prawdy, ale na Stwórcę nienawidzę być porównywana do wina albo sera. <laughs> Szczególnie do sera.
<laughs> No myślałem się chyba dlaczego. Nie, to teksty są... Kurwa, no nie są jakieś złe, no. Nie wiem, czy się podobają te, te rozmowy między postaciami, ale mi jak najbardziej większość z nich, no jest taka burząca atmosfera i taka fajna przez to właśnie, że burzy tą atmosferę choć troszeczkę. A teraz cięcie, bo nie mam pojęcia, gdzie są te pieprzone kufry, których mi jeszcze brakuje, w których powinienem wyciągnąć te pieprzone korespondencje interpuntenda, czy jakoś tak.
Wytwory krasnoludzkiego rzemiosła.
I znowu się im paszcze nie zamykają.
Torem, podobno byłaś tam szczęśliwa.
W zasadzie tak było. Panował tam spokój i mogłam wszystko zacząć od nowa. Nikt nie wiedział, kim jestem. Czasem jednak cieszę się, że znowu ruszyłam w drogę. Tam było kilka nieprzyjemnych rzeczy, a raczej kilkoro nieprzyjemnych ludzi. Niektórzy z braci i sióstr zachowywali się tak, jakby ich pieśń bardziej radowała Stwórcę. Nienawidziłam, gdy traktowali mnie z góry. Czasem zapominam słów pieśni albo źle wypowiadam, ale co z tego? Stwórca patrzy nam w serce, tak? Więc nie ma znaczenia, co mówią twoje usta, o ile w sercu masz szczerą wiarę.
Chyba nie rozumiesz, o co chodzi, moja droga. Zakon wierzy, że pieśń światła powinna dotrzeć w każdy zakątek świata. A tego nie można osiągnąć, nie przekazując wyraźnie jej słów.
Ale ja przyszłam do Stwórcy, zanim jeszcze usłyszałam pieśń. Stwórca przemawia do ludzi, tylko że oni nie wiedzą, jak słuchać. Według mnie to rozgrywka o władzę. Jeżeli przekonają innych, że wiedzą więcej, to muszą się cieszyć szacunkiem.
Ach, dziecko, właśnie takie rozmowy sprawiły, że zaczęli zwracać na ciebie szczególną uwagę. Odmienne poglądy zawsze stanowią zagrożenie.
No w sumie.
Zrobię to.
Zawsze się walczę swoimi tymi tymi. Jak was ciekawi, po co w ogóle okradałem tego gostka, którego można przyzwać? No dlatego, że jak widzieliście, wpis mi się pojawił. Taka ciekawostka właśnie. Mówiłem o tym, jak tu byliśmy pierwszym razem jakieś siedemdziesiąt odcinków temu. Ty. Tą wieżę wspominam tak sobie. Dlaczego? Sama wieża, kurczę, jest fajna jako lokacja w tej grze, patrząc na pewno na inne jest całkiem okej nawet. Ale te sny, które stanowią jakby ponad, o, ponad albo praktycznie połowę tego, co jest w całej tej lokacji, no to tak, no wiecie, no, no te sny nie, no, znaczy no, były, były odmianą, ale za długie po prostu, no. Za długa ta odmiana była. Odmiany są fajne jak najbardziej, ale jak trwają tyle, ile trwają.
No to wiecie.
Idę.
Dobra, kuferek. O, antywański łuk jeszcze tak na koniec. I chyba wszystkie nareszcie już mamy. Znalazłeś dwanaście listów miłosnych. Jeź, dwadzieścia trzy minuty się nachodziłem, dwadzieścia cztery. Sprawdźmy zegarek. dwadzieścia pięć. W tym momencie wybiło. Ale nareszcie ukończyłem tą durną misję.
Cokolwiek powiesz.
Jest! I to w sumie jest ostatnia misja poboczna, jaka nam została, więc... Czy nie ostatnia, jaka w ogóle zrobimy ją, bo jeszcze została chyba z jedna czy dwie, ale ostatnia taka misja, która wiecie, że trzeba tu, tam, gdzieś tam. I w sumie wow, gra jest na sto procent moim zdaniem. Nie, może coś pominąłem, ale powiem wam, że sprawdzałem, porównywałem moje zrobione misje z dwiema listami na wszelki wypadek, które udało mi się znaleźć, nawet z trzema w sumie, i wychodzi na to, że to co mogłem, to zrobiłem. Fakt, brakuje mi paru wpisów w kodeksie, ale już o wpisy w kodeksie, no darujmy sobie, nie chce mi się, naprawdę. To, że już przechodzę grę na sto procent, to już jest chyba coś, a wpisy w kodeksie, które naprawdę jest ciężko zdobyć, że jakieś popieprzone rzeczy porobić, ale wszystkie te chyba, które...
Miło widzieć was razem. Miłość to takie cudowne uczucie, nieprawdaż?
O czym ty mówisz? Znowu te twoje sentymenty.
Ja mówiłam o tobie i szarym strażniku. Nie sądzisz chyba, że reszta z nas nic nie zauważyła.
Nie ma tu nic do zauważania. To, co nazywasz miłością, jest najzwyklejszą w świecie mrzonką.
Haha, mnie nie nabierzesz. W głębi serca pewnie cię to cieszy.
Powiem to raz i nie będę powtarzać. Miłość to słabość. Miłość to rak, który pożera od środka i sprawia, że ludzie robią głupie rzeczy. Miłość to śmierć. Miłość, o której marzysz, byłaby czymś najważniejszym na świecie, ważniejszym nawet od życia. Ja nie znam takiej miłości.
O!
Ja znam za to pasję, szacunek względem równych sobie, rzeczy, których i tak nie zrozumiesz. A teraz odejdź.
Dobra. Głosuję, że po, po tym, co mówi mm, Morrigan, to miłości lepiej nigdy nie zaznać. Okej. Stanę się bezuczuciowym skurwysynem. Bo jak widzimy, miłość jest zła! Najlepszy pomysł na świecie. Dobra, mniejsza o to. Wracamy do Denerim. Poza wizją to zrobię, bo już ten kawałek i tak się przeciąga ten odcinek przez gadki, szmatki, które chyba zajęły już sześć minut w tym odcinku. Gadomioła normalnie wybucha w tym odcinku. Hmm, wykonałem. Zobaczymy, jaką dostaniemy kwotę. Sześć suwerenów. A niech to licho. Pieniądze, że masakra, jak takie chodzenie. Dobra, mniejsza o to. Plaga i Denerim. Fala przestępstw i tam jeszcze było, a to było z tymi elfami. Okej, czyli chyba już tylko będziemy musieli dokończyć tą misję ze złodziejem i wszystko powinno być już zakończone. Jeżeli chodzi o zadania poboczne. Jeszcze się upewnię na szybko na mojej liście, a i tak wytnę tą drogę, więc to w sumie tego nie zobaczycie.
Wytwory krasnoludzkiego rzemiosła.
Przeskok. Wsiup!